Witam. To będzie porada dla tych, którzy podobnie jak ja mają problem z uporządkowaniem swojego pulpitu. No, myślę, że każdy w którymś momencie ma ten problem. Firma Stardock yy, wyprodukowała program w dwóch wersjach. Jedna jest darmowa, która, którą posłużymy się w tej poradzie. Yy, I druga yy, wersja Pro tak zwana, ale ona jest niezbędna. Otóż program nazywa się Fences, ja już go pobrałem. Yy, link będzie w serwisie, to nie ma obaw. Instalujemy program, akceptujemy licencję, czytamy. Program doskonale wpasowuje się w wygląd najnowszych Windowsów, co też będzie miłe dla oka. Program jest zainstalowany. Pojawia nam się okienko, w którym mamy dwie opcje. Start using Fences i I will create my fences on my own. Start using Fences jest szybsza i wygodniejsza, szybszą i wygodniejszą opcją dla tych, którzy lubią się bawić się wyglądem swojego pulpitu. Polecam drugą opcję. Mimo wszystko użyjemy pierwszej yy, w celach prezentacji. Klikamy, pojawia się nam drugie okienko, w którym yy, możemy wybrać Just Create a Couple Fences yy, i będą stworzone dwie jakby ramki na ikony. My wybierzemy Sort Out My Icons, yy, które uporządkuje nasze wszystkie ikony. I proszę bardzo. Ready to go. Fences is now ready to use. Możemy otworzyć opcję naszych fensów, ale my zamkniemy. No i proszę bardzo. Pojawia nam się okienko, w którym możemy wybrać kilka, yy, kilka jakby wglądów, yy, które są już domyślnie. Możemy też tworzyć nasze, ale wygodniej jest się posługiwać nimi. No jak widać, yy, mamy Recent Things, yy, w którym będą umieszczone no, na przykład właśnie grafiki lub skróty, quick linki. Tu będą takie elementy jak kosz, jak yy, dokumenty, jak komputer, weblinks. Yy, Wiadomo, linki różne, foldery. Warto zaznaczyć, że po prostu wszystko jest w takim... Yy, może mamy suwaczek i możemy yy, sobie przesuwać programy. Jak widać, wszystko jest ładnie uporządkowane. Wrócimy jeszcze do okienka Stardock Fences. Możemy wybrać sobie na przykład top and bottom. I proszę bardzo. Jest to łatwy, szybki i przyjemny dla oka sposób na porządkowanie naszych ikon. I myślę, że dla tych, którzy woleliby utrzymać porządek na swoim pulpicie, yy, bardzo przydatna aplikacja, moim zdaniem must have. Proszę bardzo. Wszystko jest ładnie uporządkowane. Możemy przenosić nasze fences. Możemy, nie ma, nie ma takiej możliwości, że zrobi się jakiś nie, nieład tutaj, ponieważ wszystko ładnie dopasowuje się. Jak widać. No i myślę, że aplikacja bardzo przydatna. Polecam i zapraszam do następnych poradników.